Cześć, siema siemaneczko, z tej strony oczywiście Urban Trans, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z naszej serii od Złotówki do Gotówki. Dzisiaj myślę, że bardzo też fajny odcinek, ponieważ zaczynamy sobie kampanię buraczaną. Na samym początku proszę Cię o zostawienie subskrypcji na kanale oraz łapki w górę. Zostaw subskrypcję na kanale, ponieważ bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a ogląda filmy, także myślę, że warto zostawić tą subskrypcję na kanale. No a dzisiaj sobie rzucimy naprawdę z grubą akcją. I będziemy sobie kopać buraki, jak już też pewnie widzicie po tytule i w czym sobie siedzimy, to będzie gruba naprawdę akcja tej troszeczkę dziury. Musimy sobie zwolnić, bo to nie mój sprzęt ogólnie. Jest to sprzęt z PGR-u, tak jak już kiedyś mówiłem, że sobie w nim pracujemy. Pomału muszę przyjechać, bo z tyłu sobie ciągnę ogólnie to całą przystawkę, header do kombajnu. Nie wiem, czy tam przeszło mi to. Sobie zobaczymy z tej kamery. O, dobra, przeszło. Więc lecimy sobie na pole. Kawał polnej drogi jest w sumie. Już praktycznie jesteśmy na polu, tam stoi nasz Ursus, o widzicie po lewej stronie. Będziemy sobie też odwozić, jakby nam nie starczyło, żeby po prostu nie wyjeżdżać kombajnu, tylko po prostu podjedziemy sobie przyczepą, wysypiemy te 4 tony, żeby dojechać do końca i po prostu będziemy się sypać na kupę, więc po to jest ten Ursus. Także no co, napiszcie też jakiś komentarz fajny, co tam u was w szkole słychać, jak tam ogólnie się bawicie. <laughs> Nie no, napiszcie jak tam u was w szkole ogólnie, bo w sumie ciekawi mnie to, co tam słychać u was. Ludziska. Dobra, teraz sobie odczepimy to. Tutaj niestety muszę pojeździć po zasianym, no ale nie ma gdzie się rozszczepić, bo wszyscy już tutaj posiali rzepaki i zboża, więc no co ja poradzę. <laughs> Odszkodowanie coś najwyżej wypłacę tutaj sąsiadowi. No nie mam gdzie się rozłożyć. A tutaj z tą przystawką myślę, żebym nie przejechał, nie? Przez te krzaki. Więc dlatego sobie jadę tutaj z wózkiem do tej przystawki. W sumie nawet nie wiem jak na to mówić, czy przystawka, czy... Dobra. Git. Też Holmer pierwszy sezon. Nowy nabytek w PGR-ze, więc nawet nie wiem, czy to nie jest jego pierwszy wyjazd, bo tam ktoś inny nim jeździł wcześniej, ale wygląda jak nowy, nie? <laughs> Więc zobaczymy jak to będzie. Zaczynamy sobie kampanię buraczaną, ponieważ za 2 tygodnie mamy ogólnie odstawę buraków, więc musimy sobie już kopać pomału, żeby nie było poślizgu, zaś jakby nie wiadomo, czy się kombajn popsuł, czy coś, czy nie było czasu coś wykopać, więc lepiej sobie wcześniej wykopać to i mieć spokój. Sobie już zaorać te pole. Jeszcze po kukurydzy sobie musimy zaorać, jeśli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to zapraszam do opisu. Też nie mieliście odcinka w weekend, no po prostu nie miałem kiedy nagrać.
Ale myślę, że chociaż tą passę jeden odcinek tygodniowo uda się utrzymać, bo teraz nagrywam, więc odcinek już jeden na tydzień jest. Myślę, że dzisiaj się uda jeszcze jednego nagrać, także żeby dwa odcinki w tygodniu były. Zobaczymy, jak to będzie. Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, no nagrywać tylko mogę, no niestety w weekendy najczęściej teraz. Chociaż teraz w tym tygodniu no będę miał troszeczkę luzu. Chociaż no nie taki luz, bo ponieważ już mam dwa sprawdziany w tym tygodniu teraz, więc trzeba się troszeczkę pouczyć. Więc luzu nie będzie, ale tam mam jedną wycieczkę, więc jeden dzień będzie luz. Więc w sumie spoczko. No i co ja wam mogę powiedzieć w sumie? Kampania buraczana się zaczęła w grze, naszym takim, wiecie, tutaj, na naszej serii się zaczęła tutaj właśnie kampania. I za chwilę w realnym świecie też się zacznie w sumie kampania. No jeszcze może nie tak szybko, ale tak z miesiąc myślę, że się zacznie już. Chociaż myślę, że tak za 2 tygodnie do 3 już na pewno jakieś tam ropy, holmery będą latać po drogach, już będą kopać tam u innych po usługach. No zależy kto na jaką ma odstawę, wiadomo. Też znowu mnie troszeczkę chrypa wzięła. No niestety ostatnio mocno padało, się zmokło i od razu się jest chory. Mega deszcze ostatnio były. Także no fajnie w sumie, że tak pada, bo buraki poszły naprawdę w górę. W sumie liścia, po liściach widać, że są takie żywe te liście, więc naprawdę elegancko. W korzeń mam nadzieję, że też pójdzie i będą naprawdę fajne plony w tym roku. Bo tak na razie tylko na kukurydzę w sumie najwięcej się narzeka, chociaż też na niektórych kawałkach nie ma tragedii, bo kukurydza tam gdzie ma 3 metry to jest naprawdę no mega, mega robotę w sumie zrobiła kukurydza w tym roku na takich lepszych kawałkach, nie? Tam gdzie troszeczkę więcej popadało, to dosyć wysoka jest ta kukurydza. Nie wiem ile teraz, 2 przejazdy starczą? Nie no, musimy zrobić 3. Nie wiem w sumie za bardzo jak się kopie buraki. Jak właśnie z tym poprzeczniakiem jest najgorzej. Nie wiem jak kopią poprzeczniaki w burakach w sumie, bo nie widziałem nigdy. Czy tak jak teraz mogę sobie wjeżdżać? <laughs> Chyba tak. Nic się w sumie chyba nie stanie, nie? Jeżdżę w tych. W sumie my tak w sumie no z takiego kombajnu nie korzystamy dużego. Bo u nas tylko przyjeżdża właśnie taki Holmer czy Ropa zrobić przecinkę przez środek. 2 razy w tam i z powrotem. I zaś sobie kopiemy Neptunem. A poprzeczniaka też u nas nie robię, ponieważ na poprzeczniaku no w sumie teraz w tym roku będzie musiał zrobić. Bo na jednym poprzeczniaku mamy zasianą ćwikłę do zwierząt. Czyli wiecie, burak pastewny.
Tu chyba zawadziłem drzewo. No i sobie co wiecie, zaś wyrywamy i dajemy zwierzętom od razu, więc to sobie ręcznie zrobimy poprzeczniak. Tam parę przyczep zawsze z tego jest, no ale z drugiej strony nie udało nam się zrobić właśnie tych buraków, ponieważ no nie ma tam dojazdu z drugiej strony. Po prostu będzie musiał kombajnem wykopać poprzeczniak, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Także w tym roku chyba po raz pierwszy nam będzie Holmer robił poprzeczniak, bo zawsze tam mieliśmy, mówię, buraki pastewne zasiane. Się ręcznie wyrywało. No niestety to są takie buraki, których się nie da kombajnem żadnym raczej zrobić, choć tam niektórzy próbowali tam Neptunami w ogóle. Ale ponoć się tam mocno obijają te buraki i zaś zgniją. Sobie możecie napisać, czy wy siejecie buraki cukrowe czy pastewne. I git. No, sobie zmieściliśmy. Naprawdę duży ten kombajn, dużą tą przystawkę ma, czy tam header. To chyba 12 rzędów bierze, więc w sumie lada moment mamy tutaj wykopane. O, linię! Kurde, się wystraszyłem, ty. Nowy kombajn. I teraz linię ściągnął, bo to jest wysokiego napięcia, nie? Jakby to była jakaś telefoniczna czy coś, to mniejsza z tym. <laughs> Kurde. Z tymi liniami zawsze jest problem na polu. Chociaż no, mamy tylko chyba... Tak, mamy jedno pole, na którym właśnie są ze 3 słupy chyba. Także na jednym polu mamy tylko właśnie 3 słupy, a tak jakoś tak nie mamy tych słupów na tym polu. Więc w sumie tragedii nie ma z tymi słupami. Też dosyć wysoko są te linie, bo to są te nowsze słupy już. Więc wysoko są zawieszone, więc każdym sprzętem się przejedzie. A wiem właśnie u mnie na wsi, że jest takie pole chyba, gdzie tam idzie linia telefoniczna właśnie. I tam to przejechać się jakimś holmerem czy kombajnem zbożowym to się nie da, nie? Bo jest tak nisko i właśnie pamiętam, że zawsze było zajeżdżane z drugiej strony. Że na pół pola jakby się dzieliło <laughs> i zaś trzeba było jechać ulicą znowu, rozszczepiać się i jechać z drugiej strony, nie? Bo inaczej się nie dało przejechać. Więc w sumie spoko. Nie wiem, po co są jeszcze te linie telefoniczne, chociaż tak chyba nikt z tego już nie korzysta. Chyba to jest nieaktywne już, więc nie wiem, po co to jest. W niektórych miejscach. I chyba to będzie likwidowane. Albo już zlikwidowali, w sumie nawet nie wiem, nie patrzyłem ostatnio. Dobra, myślę, że tutaj dwa poprzeczniaki też by musiały być, bo tutaj jakiś taki rów jest czy coś. No wrąbać się nie chce. Chociaż maszyna jest ubezpieczona od takich rzeczy, od właśnie wypadków stworzonych przez pracownika, że tak powiem. Więc jakbym coś tutaj narozrabiał, <laughs> to maszyna jest ubezpieczona, nie? Żeby nie było. Też w sumie jeżdżę na dwie zmiany tutaj tym Holmerem. Jeżdżę ja i jeździ Mietek.
Także Mieczysław sobie tutaj jeździ na dwie zmiany. Ja jeżdżę w dzień, w sumie dzisiaj sobie wziąłem w dzień, ponieważ chcę sobie tutaj u siebie wykopać. Mówię, że u siebie sobie ja wykopię. A nie, żeby tam ktoś mi kopał, nie? Dostałem pozwolenie, to czemu nie? Dobra, teraz sobie włączymy psi chód. To się ustawia na prosto w sumie. Halo Andrzeju. Psi chód mnie włącz. Ja włączyłem psi chód, czy nie włączyłem? Teraz włączyłem. Dobra, elegancko. Chciałem w sumie ropą kosić, znaczy kopać. Ale no w sumie ropą to każdy kopie, że tak powiem. No ropów jest dużo. Holmerem mówię coś innego, jakaś akcja. Inny kolor. No jest troszeczkę inny wygląd tego Holmera od ropy, różni się to. Więc mówię, że Holmerem będzie lepiej, nie? Ropą zaś sobie przyjadę po buraki w sumie. Maus przyjedzie. Ropa Maus. Chyba pełni będziemy, więc możemy sobie już rurę otworzyć. No nie, dojedziemy do końca. Też nie patrzcie na pieniądz, no musiałem jakoś tego Holmera, wiecie, że tak powiem, kupić, wypożyczyć. No inaczej niestety na to nie poradzę. Sprzedałem te drzewo po odliczeniu kukurydzy. W sumie usługi za kukurydzę, za koszenie. Zostało mi 13 600, bo tam za drzewo dostałem 5000 ponad, 5600 chyba. 5700 chyba nawet. Za drzewo dostałem. O, kurde, znowu się wystraszyłem, że ta linia, nie? Masakra. <laughs> Ty, dojedziemy do końca, spoko w sumie. Mówiłem, że nie dojadę, więc dlatego wziąłem sobie Ursusa. Wziąłem sobie Ursusa, jakby wiecie, gdzieś tam w połowie drogi, że tak powiem, mi miejsca nie starczyło. To mówię, wezmę Ursusa, żeby nie wyjeżdżać z tych redlin, z buraków i żeby nie jechać do końca i znowu wracać i dokaszać to, znaczy dokopywać. Co ja mam z tym koszeniem. Dobra. Myślę, że tutaj w tym miejscu będzie najlepiej, żeby te tiry sobie mogły zawrócić, więc odtąd w tamtą stronę sobie pojedziemy z tą pryzmą z buraków. Taką dosyć wysoką usypiemy, żeby nie rozciągać za bardzo. Elegancko. Dobra. Szerokość myślę, że też będzie dobra już. O. Dobra. Taka wysokość myślę, że jest odpowiednia. Czyli jeden kombajn w miejscu jak wysypię, to jest odpowiednia pryzma tutaj. Wysypana z buraków.
Dobra, wjeżdżamy tutaj, no te słupy, tu ile mamy tych słupów w tym polu? Raz, trzy słupy w sumie. Ten jeden stoi na miedzy, więc jest spoko. No będzie trochę zabawy tutaj, zobaczymy jak to wyjdzie wszystko. Przychód. Nie w tą stronę. Nie w tą. <laughs> Dobra. Powinno być. Teraz wykręcimy. O, dobra. Jest przychód? Jest przychód. Lecimy. Po co mamy gnieść tą ziemię w jednym miejscu? Elegancko teraz. Fajnie to wygląda w sumie. Buraki też mi trochę zarosły, no spóźniłem się z opryskiem na chwasty. I widzicie jakie są tutaj, no ale wiecie, do Holmera to nie szkodzi. Także do Holmera to nie szkodzi, no bo w sumie no do czego to ma szkodzić? Z przodu idzie ta taka rozrabniarka, co liście rozwala. Ten ścinacz, więc w sumie nic się nie zapycha. Gorzej jakbym miał to Neptunem jakiś wybierać, to wtedy by się mogło zapychać. Więc wiecie, do Neptuna w sumie zielsko jest takie no ciulowe w sumie. Także jeśli ktoś tam ma zachwaszczone buraki i chce wybierać Neptunem, to ciężko. Chociaż w tych czasach już no coraz mniej chyba ludzi korzysta z, że tak powiem, z Neptuna. Ale w sumie w tym roku no przyda się, bo mało tego towaru wszystkiego było, mało siana. Kukurydzy w sumie też mało było. Więc kiszonka z takich liści jest, myślę, że odpowiednia. I fajnie na tym byczki też sobie idą w górę, nie? Więc teraz nie wiem jak to będzie, czy ludzie też będą zostawiać w tym roku. No po Holmerze w sumie jak wiecie ma tą przystawkę, też coraz mniej w sumie tych firm stosuje tą przystawkę do tych liści, że wiecie, że nie tnie ich, tylko nie rozwala ich na polu, tylko bierze jakby na przyczepę, rzuca te liście. To coraz mniej osób korzysta z tej usługi. Znaczy firm. O, firmy się boją, ponieważ no kiedyś tam gadałem z jednym właśnie panem, to mówił, że no nie stosują tego, ponieważ jest większa zmuda i wiecie, schodzi się długo z tym. No i też mówił tam, że 3 razy już miał urwaną tą przystawkę i z tego powodu właśnie już tam nie chcą z tego korzystać. I dlatego właśnie, no nie wiem, czy są jeszcze jakieś firmy, które korzystają z tą przystawką, że liście leci na przyczepę, nie? Też w sumie tak zwierzęta nie chcą tego za bardzo jeść, bo to jest taka papka w sumie się robi z tego. Wiem, jak my mieliśmy, tam braliśmy od sąsiada jednego z 8 hektarów, to bardzo mało tego było.
Znaczy objętościowo, no było trochę tego, tam parę Niemek, parę HL-ek. Dosyć tego było, ale jak się ukisiło, to było po prostu nawet nie pół metra tego. Taki mały, mały kopiec się zrobił. Jak mieliśmy jeszcze swoje liście z 2,5 hektara, to było więcej tego z 2,5 hektara niż z tych 8, nie? Więc wiecie, no bo nie ma tych kłębów takich. To jest tylko po prostu liście takie popruszone, ucięte, więc lepiej w sumie. Takie liście do zwierząt to jest lepsze z Neptuna moim zdaniem. To myślę, że każdy się z tym zgodzi. Nie ma tutaj sprzecznych na sali. <laughs> Każdy się zgadza. To jest w sumie takie moje zdanie. Po tym, co w sumie zauważyliśmy u nas. Co lepiej jedzą zwierzęta, więc no tak, nie? Tyle się wie, tyle się powie. Elegancko w sumie. No kurde, z 200 ton tu musi być, ja nawet nie wiem, na ile mam kontrakt tutaj. Ale kontrakt mam chyba na 200 ton. <laughs> Musi być tutaj 200 ton. Zobaczymy, czy tyle będzie. Tutaj psichuda nie włączam na razie, bo widzicie, sub jest, więc żeby nie przywadzić teraz. Elegancko. Dobra, psichód sobie możemy włączyć. Dobra. Ciężko z tym psichudem. Musiałbym sobie podpisać na przykład na klawisz 6 jest psichód w prawą stronę, a na 4 jest w lewą stronę. Nie Ctrl Y, muszę zmieniać te kierunki jazdy, więc mogłem pomyśleć przed odcinkiem, żeby to tak zrobić. Dosyć to ubywa tym kombajnem, nie? Buraków. Już mamy. No jeszcze pół pola nie mamy, bo to całe bym musiał tutaj wykopać po lewej stronie, żeby było pół pola. Bo myślę, że te połówki są takie same mniej więcej, więc jest co kopać. Myślę, że wykopiemy sobie poprzeczniaki. Ile w ogóle mamy pojemności? No 60% jest, więc starczy nam ze spokojem. W tą i w tamtą stronę. A jak nie starczy, to podjedziemy sobie przyczepą. Od czegoś to jest. Po coś to przyprowadziłem, nie? Także wykopiemy sobie teraz poprzeczniak z tamtej strony. Elegancko, hamuj pan. Ogólnie coś ciekawe, jakie są uprawnienia ogólnie na... Wiadomo, że to są inne uprawnienia niż na kombajn zbożowy. Ale na taki kombajn Holmer to są naprawdę na pewno jakieś inne uprawnienia.
Ciekawe, jak to się robi, takie uprawnienia. Czy są jakieś tam, wiadomo, no zajęcia praktyczne. Zjazdy na pewno są, nie? Że tam, wiecie, uczycie się jeździć na placu takim kolosem, nie? To trzeba już mieć rozum w sumie do takiej maszyny, żeby nie zgarniać wszystkiego za sobą, bo to, no, da radę pościągać płoty wszystkim po drodze. To tak nadchodzi, że no jest to kolos duży. To jest chyba największy w sumie taki kombajn. Nie wiem. To jest na pewno większy od kombajnu w sumie zbożowego. Na szerokość chyba też. No nie wiem, ile on ma szerokości, z 3 metry? Będzie miał z 3 metry, bo te lacze mają po dobre 70 cm. Może metr nawet mają. <laughs> Te opony w tych maszynach to są naprawdę kolosy takie, że jedna taka opona z 20 tysięcy kosztuje. To jest naprawdę bardzo dużo. Za jedną oponę, kurde, 20 tysięcy, nie? No ale taka opona też przeżyje prawie pół maszyny, nie? W sumie nie wiadomo, ile razy się wymienia opony. Że tak powiem, w takiej maszynie. Że się ścierają, wiecie, bieżnik. To się chyba tak nie ściera ten bieżnik. Ole, ten, do przodu poszłem. Ty, chyba przodek mi się podniósł do góry. Spoko w sumie. Także w sumie, no, bieżnik się tak nie ściera przy tej maszynie, bo to na polu głównie chodzi, ale jak na ulicy się jedzie, się skręca, to no ten bieżnik schodzi w sumie. Najczęściej mi się wydaje, że wymienia się taką oponę, jak wystrzeli czy coś się przebije po prostu. To wtedy jest wymieniana taka opona. Pewnie też nie wymieniana, po prostu klejona, nie? Także rzadko kiedy się wymienia taką oponę. Jakby gdzieś się rozerwało, pękła czy coś, to tak, ale tak jak ten, jak gdzieś się mała dziurka zrobi, to pewnie podklejają i tyle, no. Bo kto będzie nową oponę dawał? Też duże koszty są wyprodukowania takiej opony, więc wiecie, trzeba być eko. 86% powinniśmy dojechać. A jak nie, to lipa. Bo gdzie ja tu wjadę? Trzeba jakoś na tej miedzy stanąć i sypać na tą przyczepę. Ale powinniśmy dojechać chyba. Chyba powinniśmy dojechać, tak mi się wydaje. W sumie mało spotykane są jeszcze te grimme. Grimme chyba? Te grimme takie, wiecie, że z przodu ma gąsienicę, a z tyłu ma dwa takie koła jakby. Tylko że blisko siebie na środku. To też mało spotykane, tylko raz na YouTubie widziałem, jak ktoś takim kosił. No bardzo mało spotykane w sumie. Najbardziej spotykane jest ropa, nie? Ropa, Holmery też są w sumie spotykane, ale bardziej te starsze modele. Ups. Dobra, wjedziemy sobie tutaj na drogę. Tu jeszcze ktoś coś nie wykosił, co to jest tutaj za zboże? Chyba soja. Nie wiem w sumie. Nowe te tekstury to ciężko rozróżnić, co to jest. Albo bawełna to była? Uschnięta już. Dobra. Idziemy po Ursusa.
Tutaj jeszcze w ogóle stary stóg mój jest. <laughs> Słomy. Ty, bo ja piłę jeszcze mam. Nie zostawiłem w domu piły, do kieszeni wziąłem. <laughs> W sumie. <laughs> Lul. Tutaj sobie pójdziemy, tu. Jest nasza szesnastka, kurde, to jest chyba najlepszy ciągnik na tej serii. Mega to jest, kurde, maszyna. Elegancki sprzęt. Wysypiemy tak, nie wiem ile tu wysypać, no z 3 tony bym wysypał, to dojadę do końca. Elegancko. Dobrze, że przewozić nie trzeba. Dobra. Siadaj. Cyk. Dobra, starczy. Tyle dojadę do końca. Ile wysypałem w ogóle? 6 ton, no to git, malina. Tu sobie staniemy. Jakbym miał dosypywać znowu. Wycofamy. Ursus cały czas brudny, ale nie będę go mył na razie w sumie, bo za chwilę orka będzie. Nie ma co go myć na razie, po co? Dobra, sobie stoi tu. Zaś się go po robocie umyję, nie? Po siewach, po tym wszystkim. W sumie też nowy siewnik będzie. Blisko, nowy siewnik będzie. Teraz sobie też będziemy zboże sprzedawać. Oj, porozjeżdżałem trochę. Ale to nic. W sumie nie mam chyba gniecenia włączonego. Chociaż mam gniecenie, bo kukurydzę rozjeżdżałem. Bo tam jedna kukurydza mi została niewykoszona, kawałek. To rozjechałem i zniknęła, to więc nie wiem, czemu buraki nie znikają. Coś jest popsute. Dobra. Chudy sobie wyłączymy. Teraz tu obkosimy. Znaczy wykopiemy. <laughs> Ale będziecie pisać w komentarzach, że kosimy buraki. Elegancko. Nie wiem, jak to teraz zrobić, no. Ciężka rozkmina z tymi słupami, kurde, na centymetry. Znowu bym przywalił. Dobra, jedziemy się wysypać. No, będzie troszeczkę pryzma. Jeszcze tak z 4. Z 4 powinny być te zbiorniki w kombajnie. Jak nie lepiej. Tam jeszcze z jeden na pewno. No i tu ze 3. No, będą 4. <laughs> Jeszcze równo teraz stanąć, żeby to ładnie usypać. Równo. Żeby to ładnie wyglądało, nie? O, elegancko. Nadaje się do tej roboty chyba.
Jaka pryzma w ogóle, jak wysoko. <laughs> Elegancko, no fajnie to wygląda, wam powiem. Naprawdę robi to robotę ten farming. Czekajcie, jak się zamyka rurę. No o, dobra. Cyk. Opuszczamy. Psichuda jeszcze nie włączamy, bo sub znowu. <laughs> Zgarnę go zara. Przejadę w ogóle. Takie mam wrażenie, jakbym miał nie przejechać niby. Chociaż no, jeszcze tak z metr wysokości brakuje do tej linii. Ale takie wrażenie jest głupie jakieś. Jeśli się nie przejedzie, panie psichud. Nie w tą stronę. O. Elegancko. W ogóle jak wygląda ta animacja tu wciągania. W sumie nie patrzyłem, tylko raz chyba kopaliśmy buraki. W 19 też. Dużo tam nie kopaliśmy tych buraków. Raz był chyba odcinek tam z Jarkiem. To jakoś chyba nie wiem, kiedy to było. No, w grudniu. No to już rok temu. Prawie. To jakoś tak to było. <clears throat> Kurde, ale mnie chrypa wzięła. Pewnie znowu mam inny głos na tym. Na odcinku po tej chrypie. Wejdziemy sobie w koło i będziemy kończyć, bo odcinek znowu pewnie długi będzie. 30 minut. A dużo już zrobiliśmy, popatrzcie. Spory kawałek. Dokopiemy sobie, myślę, że to na live jakimś. Myślę, że jakiś live będzie tam. Pewnie w piątek będzie live, bo no, w tygodniu nie jestem w stanie odpalić, jak już mówiłem. W piątek wieczorkiem myślę, że live jakiś będzie. Będziemy sobie kopać te buraki tutaj. Elegancko. Sobie ciśniemy. Cichut. Kurde. Znosi mnie. <laughs> Bokiem trochę się jechało. W sumie mam w ogóle koguty włączone. Ja cały odcinek na kogutach jeździłem, serio? Dopiero teraz to zauważyłem. Tak mryga, mryga. O, ale maszyna, kurde. To jest kolos w ogóle, masakra. Wysypałem dwa zbiorniki po 43 tony, 80. Na przyczepie też coś jest. Z 90 ton już mamy. A jest jeszcze 200 musi być. No, będzie 200 ton. Powinno być. Elegancko. I ładnie, że mamy objechane, tylko tam kawałek przy słupie został. I zostanie nam chyba jeszcze jeden słup, tak. Na polu i będzie po sprawie w sumie. Pozamiatane.
Wprawa już jest. A to jest mój drugi wyjazd ogólnie w tym sezonie. <laughs> Tylko że wcześniej jeździłem, ten pierwszy mój wyjazd w tym sezonie to ropą się jeździło, bo ogólnie tutaj PGR, w którym sobie pracujemy, ma dwa kombajny, ma ropę i Holmera. Także wiecie. Jest ogólnie 4 pracowników, którzy jeżdżą na takich maszynach. Dobra, wysypiemy sobie jeszcze te buraki z tego ciągnika tego, o. Żeby też jeszcze coś było innego na odcinku fajnego. Wysypywanie. Coś wam innego tutaj pokażę w sumie. <laughs> Taki zestaw też zawsze się przyda do odwozu, wiecie, nie starczy mu miejsca. To podjedziecie, wysypie wam z 2 tony i dojedzie do końca, nie? Będzie wyjeżdżał, później znowu wjeżdżał, cofał, dokopywał. Tak nie może być. Łe, nie rozjeżdżaj. <laughs> Bym rozjechał teraz. Sobie cofniemy, na tył wysypiemy elegancko. Cych, fuch. Tylko prosto to. Elegancko. Dobra. Wyłączymy sobie. No i taki odcinek, myślę, że bardzo wam się spodoba w sumie. No sobie każdy odcinek wam się podoba, nie? <laughs> Zawsze jakiś odcinek na kanale, więc jeśli się podobało, to mówię łapeczka na kanale, subik, wbijajcie na grupę UrBaN Team. A widzimy się w kolejnym odcinku na kanale już niebawem, także co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie, do kolejnego.